No ja nie wierzę, że on wrócił. Najgorzej.
Nie, to nie jest najgorsze. Najgorsze jest to, że on myśli, że ja byłam porwana i teraz będzie dramatyzował. I się mnie dopytywał, jak się tu znalazłam i co oni mi tam robili. Dobra, wpuść go, bo... Albo nie wpuszczaj. Co?
No musimy mu otworzyć, nie?
Może zasłońmy rolety.
No ale popatrz, jak wypatruje za tobą. O, już serce rysuje. <laughs>
Ja się może schowam i powiedz, że...
Co, z widy miał?
Może z tej tęsknoty już mu się wydawało. Powiedz mu, tak? A ja tu siądę i zobaczymy, czy mnie odszuka.
Ale jeszcze zanim to, sprawdźcie tylko, czy macie zostawioną subskrypcję na tym kanale wraz z dzwoneczkiem. Nie zapomnijcie też o lajku, bo 25 tysięcy polubień i na kanale pojawi się nowa część Włamywacza. I dokładnie o 14:45 koniecznie zajrzyjcie na kanał Mai, gdzie będzie czekał na was nowy film.
Znalazłeś Maję, cześć tati. Gdzie Maja?
Maja się schowała i powiedziała, żebyś jej szukał.
Maja!
<laughs>
Maja! Maja! Tak się cieszę, że cię znalazłem.
Ej, co ty robisz? Zostaw ją! Co wy robicie?
Myślałem, że nigdy nie. To ja!
Nigdy w życiu nie miałam z nim takiego długiego kontaktu.
Nie cieszysz się, że mnie widzisz? Ja bardzo się cieszę, że cię widzę. O, Maju, Maju, tak się cieszę, że jesteś.
Wiesiu, piesko! Nie mnie.
Tak, może drugą nogę.
Nie, Boże, dajcie mi spokój.
O, tak się cieszę, że jesteś.
Ale ja ci tak tylko przypomnę, że kiedyś też mnie porwałeś. To tak swoją drogą.
Ja to trochę inaczej pamiętam.
No właśnie, wszyscy o tym zapomnieli, jak siedziałam związana na strychu jakimś.
Było fajnie. A było fajnie. A teraz musiałaś strasznie się bać, miałaś taśmę na buzi. To musiało być okropne.
No było, ale to też teraz jest.
Ale tak, ogólnie udało się znaleźć Maję. Nawet nie wiesz, ile godzin musiałem jej szukać. Oh.
To bardzo dobrze, ja też się szukałem cały las. Wróciłem tutaj później.
A jak znalazłeś drogę z powrotem?
Tak na czutkę. Trochę mi to zajęło, oczywiście, no nie było to takie proste. Było ciemno, były drzewa, potem ich nie było.
No on wrócił po prawie 24 godzinach. Zaraz znowu będzie noc, a go w nocy wywoziłem. To znaczy, jeździliśmy w nocy cię szukać, wiesz?
No, a ja tu byłem w nocy, tylko uznałem, że chyba czekasz, może Maja wróci, albo może ktoś ją odwiezie, jak już wykonaliśmy challenge. No i wtedy przy aucie grzebał jakiś człowiek.
Co?
No mówię ci, grzebał przy aucie człowiek i jak ja przeszedłem przez płot z lasu, to on się mnie wystraszył, ja go goniłem, ale on przeskoczył przez bramę i uciekł.
Czyli chcesz powiedzieć, że dzisiaj w nocy ktoś grzebał przy aucie.
Tak. Tak, przy moim aucie, które ci sprzedałem.
To nie jest twoje auto.
No sprzedałem za kubki, no.
Czyli ktoś chciał nam zwędzić auto, ale dzięki tobie nadal je mamy.
Tak.
Ja myślę, żebyśmy go odprowadzili do domku z powrotem.
Ja też tak myślę.
Ale ja mówię prawdę.
Może jesteś niewyspany i coś ci się przewidziało. Kto by chciał zabrać to auto?
Nie wiem, jakiś psychopata. A może myślał, że w środku są krówki?
Psychopata.
Krówki, dobra.
Ale psychopata. Kto był psychopatą, psycholem? Policjant. A czyje to auto? Policjanta. To był policjant?
Nie wiem, no mógł to być policjant. Było ciemno, nie widziałem dokładnie.
Ale go pogoniłeś. Tak, dobra.
Czyli włamywacz nas uratował, rozumiesz?
Mhm.
<laughs> Dobra, no to w ramach nagrody możesz wrócić do swojego domku.
Dobra.
Proszę bardzo, otwórz sobie kłódkę, idź tam sobie usiądź.
Odpocznę po tej nocnej eskapadzie.
No, też tak myślę.
Do później.
No pa. Tylko prosto do domku.
Tak, tak. Zmęczony jestem.
Dobra. Byleby za szybko nie wrócił.
Myślisz, że się sam odprowadzi?
Myślę, że tak.
<laughs> Tylko to jest ciekawa sprawa. Czekaj, on mówił, że dzisiaj ktoś w nocy majstrował przy tym aucie na podwórku, tak?
Tak, jak wracał z moich poszukiwań.
Czyli możemy to sprawdzić na kamerze. Okej, wszedł do domku. Będzie trzeba go zamknąć zaraz, to swoją drogą. A teraz musimy sprawdzić kamery.
Nie wiadomo też, o której to było godzinie w nocy.
Na szczęście na kamerach mamy takie wyróżnienia, już wam pokażę.
Że po prostu na linii nagrania pokazuje się moment, w którym był ruch. Jest wyróżniony.
Czyli jeśli damy sobie odtwarzanie, to są właśnie takie paski i dzięki temu widzimy, kiedy był jakiś ruch. I na przykład działo się coś o 3:00 w nocy.
Kto by się spodziewał?
Dobra, mam to. I rzeczywiście ktoś łapie za bramę i przeskakuje. Popatrz, z plecakiem jeszcze.
No.
I od razu coś majstruje, tylko co by mu to dało? Nawet jeśli by się dostał do tego auta, no to jest przecież brama, nie?
No nie wiem właśnie.
Szkoda, że nie widać twarzy zbytnio. Ale widzisz, znowu coś wyciąga z plecaka i grzebie dalej przy klamce.
A ty widzisz to, co ja widzę?
Nie wiem, co widzisz.
Że to jest ogólnie czarno-białe nagranie, bo jest noc, ale są światła i patrz, na klacie i z tyłu na plecach na odblaskowo mu się świeci napis policja. Czyli policjant się dowiedział, gdzie mieszkamy i próbował zabrać auto.
On to mi jeszcze wisi kasę za rozwalenie mojego.
No.
Ale dobra, czekaj, zobaczmy, co zrobi dalej. Ja nie wiem, co on nosi w tym plecaku, że cały czas grzebie za plecak.
Znając jego, co on może mieć w plecaku? Jedzenie.
Popatrz, co on ma w ręce teraz. I zerwał się i ucieka.
Nie wiem, to było dziwne, ale to musiał być ten moment.
Poczekaj, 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 bo wejdziemy na kolejną kamerę.
No ale skoro zaczął uciekać, to to musiał być ten moment, w którym włamywacz zaczął go gonić.
Czyli może włamywacz mówił prawdę i rzeczywiście nas uratował.
No wiesz, na ogół, no to na pewno mówił prawdę.
Pytanie, przed czym?
No bo ktoś grzebał przy tym aucie i uciekł.
No tylko wiesz, nawet jeśli on by odpalił to auto, no to jedynie mógłby przejechać tam wzdłuż domu i nie wiem, wyjechać na pole przez płot. Chyba by czegoś takiego nie zrobił, nie?
Nie wiem, bo ci ludzie są naprawdę Wszystkiego zdolni, więc ciężko stwierdzić, jaki był tego cel. A może po prostu nie zaplanował sobie tego.
Popatrz, popatrz, popatrz. I biegnie, biegnie, ucieka cały czas. Okej, czyli pobiegł w stronę lasu. I tutaj już rzeczywiście było widać, że to jest policjant.
Pobiegł w stronę lasu. Każdy, kto stąd ucieka, to albo wchodzi, albo wychodzi lasem.
Uff, no nic, musimy jakoś nagrodzić chyba włamywacza za to. Ja myślę, że damy mu po prostu więcej fejkowej kasy i będzie zadowolony.
No. No w sumie to powiedzieliśmy mu, że nas okłamał. A mogło się to źle skończyć, bo skoro to był ten przygłup, to przecież on mógł tym autem serio wjechać w płot i nie wiem, rozwalić nam ogrodzenie, żeby wyjechać, więc serio nas po części uratował. Tego auta nie szkoda, ale gorzej z ogrodzeniem.
No nie wiem, ile za taką usługę mu możemy dać. Tutaj jest dobre parę tysięcy.
Myślę, że to za dużo, na głupoty wyda.
Stachu?
Halo?
Jest Stachu w domu?
Ja myślę, że trzeba mu odliczyć 1000 zł.
To daj mu ile uważasz za słuszne, ale to jest w ogóle mocne, że on serio myśli, że to jest prawdziwa kasa. Wczoraj, jak tutaj był i miał wybierać przedmioty, które należą do Mai, to wiecie, na stole leżały dwusetki i on po prostu je zabrał do kieszeni, bo stwierdził, że to na pewno nie jest Mai. W skrócie, chciał zabrać pieniądze i jakieś tam zabrał.
Przeliczyłam się. Ma 1100.
1100.
Tak.
Dobra. Myślę, że jeszcze do tego możemy mu dorzucić przepustkę na wyjście do sklepu. Jak już pójdzie do tego sklepu, to zupgrade'ujemy mu trochę jego chatę.
W ogóle patrz, jak pięknie. Całe podwórko już jest zacienione i tylko tam, gdzie jego domek jest <laughs> już jeszcze słońce. Luksusy. Nie ma co.
<laughs> Ale co się wydarzyło na początku dzisiaj, to ja nie mam pytań, nie.
Ty nie miałeś mu powiedzieć, że ja się schowałam i że on ma mnie szukać, tylko że mu się wydawało, że ja tu byłam.
Ja wiem, ja zrozumiałem, tylko dla jaj tak powiedziałem, żeby cię...
No to niezłe jaja, włamywacz mnie przytulał. To były najgorsze sekundy mojego życia.
Cicho, bo może usłyszeć, jesteśmy już pod domem.
Wychodź! No dobra, bynajmniej to mamy dla ciebie 1100 zł.
Uuu.
Nawet nie wiesz ile to, ale dużo. Proszę.
Tyle pieniędzy.
I dostajesz od nas przepustkę na godzinę czasu.
Aha.
Możesz wyjść i iść na zakupy.
Aha. Za to mogę kupić?
No tak, bo to są pieniądze. Pieniędzmi się płaci w sklepie. Dajesz pani, pani ci wydaje resztę. Albo mówi, że dostała za mało i musisz jej dać wtedy więcej. Ale możesz iść na zakupy i kupić sobie co tylko chcesz. Nawet możesz kupić sobie chomika. Chomik kosztuje 9 zł.
Nie. Ale po co tu chomik?
Po co mi chomik?
No dobra, no.
Jeszcze mnie ugryzie.
No i poszedł.
No i poszedł. To chodź ten, do domu po rzeczy.
Tylko co my tutaj możemy zrobić?
No.
Myślę, że powinniśmy mu wyłożyć tutaj jakąś matę, na przykład tą moją do ćwiczeń.
No, o matę i w końcu mu to dać łazienkę.
I łazienkę mu zrobimy. Zaprojektujemy mu przejście. Do łazienki będzie wchodził tamtędy. Tutaj to odgrodzimy i tam zrobimy prysznic.
Aż taki skomplikowany proces chcesz robić? Ja myślałam o wiaderku i butelce z wodą. No ale dobra.
Coś może znajdziemy lepszego, nie wiem.
Mnie zastanawia, co on Kupi w sklepie. Zresztą za sztuczne pieniądze, więc wątpię, że cokolwiek kupi, bo raczej nikt się na to nie nabierze. Jeszcze go kurde zawiną i będziemy <laughs> mieć problem z głowy.
Przecież z jednej strony te pieniądze nie mają nic narysowane, a z przodu jest napisane, że to są banknoty do gry.
No tak. Nie wiem, ale niech się przejdzie. Mamy go z głowy na godzinę, o ile wróci. Wow, co to za rakieta? Czy to rakieta? Czy to samolot? Nie, to Łesio.
Oto nasz cały ekwipunek. Udało mi się znaleźć parę rzeczy niepotrzebnych. Tutaj mamy starą matę. No to to będzie jego nowe łóżko. Tutaj mamy coś takiego. Nie wiem nawet do czego my to kupowaliśmy, ale mamy. Tutaj ogólnie jak nalejemy wodę, można wlać 20 litrów i po prostu to jest taki prysznic, będzie mógł się oblewać.
Miałam kiedyś taki na działce, nie miałam basenu i się lałam prysznicem. I było super fajnie.
Na szczęście ostatnio kupiłem za dużo płotów, więc za domkiem mamy po prostu jeszcze jeden płot, który pociągniemy gdzieś z tyłu.
Moglibyśmy go wymienić. Po prostu ten, co rozjechałam, ale dobra.
To było nie wierzyć w to, tak? Tu jest całe wyłamane, ja się dziwię, że to się w ogóle trzyma jakkolwiek, serio. Dobra, tak rozłożymy matę, popatrz, prawie jak na wymiar. Pociągniemy to tutaj, tu, poduszki dalej nie rozpakował.
Może nie chcę pobrudzić jej.
No i tutaj koc, proszę zobaczyć.
Ja.
Światło, wszystko, wszystko co chce to ma.
Pięknie.
No.
Pięknie.
Tutaj foteczka dalej. Z domku się wychodzi, świeże powietrze z lasu. Dobrze, że pokazałaś ten las.
Ja kręcę dzisiaj.
No to już się popisałaś.
Ale ja wolę tą wkrętarkę.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
I tak sobie nie poradzi, ale niech ma.
Dobra, to co mam robić? Wziąć płot, tak? I co?
No i myślałem, żeby ten płot był tutaj, jakoś tak przywiercony.
No.
No i tutaj zrobimy ten prysznic i no.
To po co ten płot tu? Co on tu zmienia?
No wiesz, że tutaj jest przestrzeń zamknięta, nie?
Dobra.
Nawet nie musiałabyś tego wiercić, ale pokażesz po prostu, że potrafisz.
No. Tak, ja umiem to zrobić, bo jestem mądra. Kręci się, to już coś. Teraz tak, bierzemy to i kręcimy.
Co ty robisz?
Ale śmierdzi aż. Przewierciłam! Patrz! Można autem wjeżdżać w to i nie rozleci się.
No, na pewno.
To jedna śruba starczy, czy jeszcze jedną mam pokazać?
Nie, myślę, żebyś tu jeszcze jedną na ten prysznic zrobiła.
Dobra.
Ogólnie nie nalaliśmy do tego wody, a powinniśmy. No ale to wlejemy mu przy okazji i tak chyba się dzisiaj nie będzie mył.
No raczej nie, tym bardziej, że zaraz będzie ciemno.
Wow, jakie to jest skomplikowane.
Nie jest.
Tutaj mamy coś takiego. Tutaj włączamy, wyłączamy, ok. No i to tylko trzeba tak na czymś powiesić. A to nawet nie wiem po co jakiś sznureczek z tym.
No, żeby to powiesić. Jakbyś chciał dłuższe mieć na przykład, to sznureczek dajesz.
Ale nie chcę.
No ale i po to jest.
No dobra, czyli to się nie przyda.
No.
Tylko rurka, żeby się mył. Czyli to zabieramy z powrotem. Rurkę mu podłączę.
To ti zabrał.
No i trudno.
No i popatrz, jaki super mechanizm. Tutaj się myjesz tym, czaisz?
No.
Dobra, musisz wiercić.
No muszę. Myślisz, że taka wysokość tutaj, prawda? Bo ty jest trochę wysoki.
Prawda, tak.
Wiecie, jaka jest moc do tego zadania? Wiecie?
Nie wiem.
Żeby się nigdy nie poddawać. Czasem nie wkręcicie śruby, ale potem już ją wkręcicie.
No już dalej nie kręć.
Dobra, już, musiało się trzymać. Mur beton. 20 litrów wody to ma utrzymać.
Ogólnie chyba będzie musiał się myć na siedząco.
No nie, weźmie se i tak.
Dobra. Gasimy światło. Aha, tak się ściemnia. No nieważne.
Ej, ale my mu daliśmy prysznic, a nie ma dalej kibla.
Do lasu.
Do lasu będzie wychodził? Czy będzie nam na podwórko robić?
Do lasu. Tutaj mu drabinę postawimy na przykład i będzie sobie przechodził i wchodził. Drabina jest, to nie trzeba po nią daleko iść.
No dobra.
Ale na razie niech tak zostanie.
Okej.
Ona psa goni z wkrętarką. Ora!
Wszystko mnie swędzi, jakbym miała kleszcze. O nie.
Popatrz tam, tam jest kleszcz.
No właśnie.
Przyszedł kleszcz. I wrócił z chlebem, ty to widzisz? Czyli on rzeczywiście kupił coś za tą kasę.
Dobra. Otwórz mu i pogadamy z nim.
Ty kupiłeś chleb?
Tak.
I co? Ten?
Kupiłem chleb. Znaczy, położyłem go na tym stole i pani go wzięła, rzuciła we mnie i zaczęła krzyczeć.
No, to nie jest dobra informacja akurat.
Ale mam za to super wieści. Znalazłem coś koło auta.
Co znalazłeś znowu?
Śmieci nam zbierasz z podwórka?
Nie.
Nie.
Fajnie.
Dobra, to może niech on idzie. Nie? Zobaczyć, co mu przygotowaliśmy, czy mu pokażemy.
A właśnie, możesz wziąć kamerę i mu pokazać.
Ja?
No tak.
Dla mnie?
No.
To cudowny dzień, chlebek, niespodzianka.
Proszę. Cześć, cześć. Pan.
O, nie sądziłem, że tak bardzo docenisz akcję ratunkową.
Ja też tak nie sądziłam.
O, ale jestem szczęśliwy.
A jednak życie potrafi zaskakiwać.
Tak, bardzo lubię takie niespodzianki.
No, ja też. No, ale tak swoją drogą to przygotowaliśmy dla ciebie łazienkę.
<gasps> Łazienkę?
Łazienkę. Co prawda nie masz toalety, ale plan jest na to taki, że po prostu przystawisz sobie drabinę, no i będziesz przeskakiwać do lasu, żeby nam nie robić na podwórku oczywiście. Także tu masz drabinę i będziesz sobie wychodzić.
To dobry pomysł.
I tutaj, proszę zobaczyć, tutaj masz dobudowany płotek i prysznic.
Wow!
Będziesz mógł się w końcu umyć. Nie ma w nim jeszcze wody, ale to się uzupełni.
O, z takimi dziurkami.
Tak.
Ja będę mógł się tutaj... Ne, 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 ne. Ale super!
Tak, ale to nie wszystko.
O, jeszcze więcej niespodzianek.
Jeszcze więcej. Zapraszam do środka.
Materacy. Dziękuję, Maju.
A ty co?
Jest problem.
No właśnie też mu chciałam powiedzieć, że jest mały problem.
Dobra, on niech idzie do domu. Weź go zamknij i chodź szybko.
Idzie chleb.
Okej.
Nie zamykam cię, wierzę w ci.
Tak, tak.
Dobra.
Wiesz, co on odwalił?
No płacił fałszywymi pieniędzmi w sklepie.
I w telewizji o tym gadają.
W telewizji.
Normalnie nagrałem ekran, fakty leciały i tak, jest normalnie jego zdjęcie, że zapłacił fałszywymi pieniędzmi i go szukają.
O nim? No to idź po niego i mu pokaż to.
No tobie pokażę, po co on ma to widzieć.
Żeby wiedział, co zrobił.
A w dodatku kartka, którą dał, to akurat pikuś w tym wszystkim, ale najprawdopodobniej zgubił ją policjant po prostu jak biegł.
A co na niej niby jest?
Jakiś plan działania, czy coś w tym stylu? Nie wiem, ale serio, to co się odwaliło to jest hit. Ja nie wiem, co my teraz mamy z nim zrobić, przecież my go trzymamy na podwórku. Nie możemy wrócić do tego sklepu i zapłacić, bo wiesz, pomyślą, że to ja byłem na przykład ubrany w tą maskę, albo ty, albo no nie wiem. Ale patrz tu! I normalnie w faktach mówią o tym. Nagrałem ekran.
Witamy w faktach. Mamy godzinę 16 i zaczynamy od nadania ważnego komunikatu. Trwają poszukiwania zamaskowanego przestępcy, który zapłacił w osiedlowym sklepie pani Bożenki fałszywymi pieniędzmi często używanymi przez dzieci do zabawy.
Widzisz? No.
Biedna pani Bożenka nie dowiedzi, przez co na początku nie rozpoznała fałszywych banknotów.
No i takimi pieniędzmi płacił.
Charakterystyczne cechy poszukiwanego to zgarbiona postawa, specyficzny chód oraz skrzeczliwy głos.
Patrz, patrz.
Przechodnie zeznają również, że oszust w masce krzyczał na biedną sprzedawczynię, ponieważ rzekomo musi wracać do Mai. Każdą osobę, która posiada jakieś informacje na temat tej osoby i jej tożsamości, prosimy o kontakt do najbliższego komisariatu policji.
Co?
No odwalił takie gówno, że to jest koniec.
Jeszcze się dar, że do mnie musi wracać.
Nie dość, że zdradził twoje imię, to jeszcze zabrał tylko głupi chleb.
Ja nie wiem, ja myślałam, że ten chleb ktoś mu dał, bo się go przestraszył i nie wziął nawet od niego pieniędzy ani nic. A ten nimi płacił.
No a swoją drogą to tutaj jest jeszcze karteczka. I ciężko z tego coś rozszyfrować.
Ja ci rozszyfruję.
No ale ogólnie jest jakiś niby plan działania. Tutaj ziomek sobie siedzi na kiblu.
Potem idzie koło choinek,
Podchodzi pod bramę, no to by się zgadzało po prostu.
potem widzi auto, jest zakochany, potem auto tak, tak i leży pod autem. To chyba coś nie tak poszło. Tutaj jedzie i tutaj już jest zakochany i żre. No, czyli to jest plan policjanta. Jak zawsze, tylko myśli o jedzeniu i o tym aucie.
Dobra, to jest akurat najmniejszy problem.
No tak.
Co my mamy zrobić z nim?
No, to jest najmniejszy problem, bo ten plan i tak mu nie wypalił, ale z nim nie wiem. Ja bym go tu zawołała, pokazała mu to i wytłumaczyła mu, co zrobił i że teraz go szukają i niech on wpadnie na jakiś pomysł, albo my wpadniemy, ale no, trzeba go stamtąd zabrać. Idź po niego, ja dopiero co tam byłam.
Przecież on nie może wyglądać tak, jak wyglądał tam. Nie wiem, trzeba mu zmienić bluzę, ubrać go w coś innego.
Bluzę? Przecież on ma taką specyficzną mordę, że to jest po prostu nie do wykonania. No ale dobra, może coś wymyślę. Ale ty po niego idziesz, bo ja dopiero stamtąd wróciłam.
Ja już nawet nie chcę o tym myśleć, serio. Nie wiem, kto ogólnie sprzedałby typkowi w masce z fejkowymi pieniędzmi cokolwiek.
Serio, nie mam pojęcia.
Następnym razem sobie z nią pokrzyczę.
Ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić, naprawdę. Dobra, chodź do domu, musimy cię przebrać. I zostaw ten chleb, po co ty z chlebem wszędzie chodzisz?
Mój chleb.
Nikt ci tego chleba nie zabierze. Dobra, przeprowadziłem go.
A ty tak będziesz nosić ten chleb?
<laughs> No mówiłem mu, żeby zostawił, ale chodzi z nim.
Ja też mu mówiłam, żeby zostawił.
Widzisz, mówiłem, on tylko do chleba. Zostaw chleb.
Dobra, pokaż mu, co się odwaliło.
Idź go w coś przebierz i zamykamy go tam w chacie, nie wiem, zabiję okno oddechami, nic lepszego nie wymyślę. Idź go w coś ubierz.
Dobra, to chodź, idziemy ci zrobić pokaz mody. I więcej cię tu nie wpuszczę.
Aha.
Dobra, dobra, żeby nie było, że cały czas jest na czarno, to możemy mu dać taką koszulkę.
Nie.
Czemu?
No, ona jest za fajna.
To daj tą moją, za małą.
To eskę mu damy.
Dobra.
Proszę bardzo. Zakładaj to po prostu na bluzę.
Tylko na tym jest moje imię.
A no tak, Millo i Maja.
No nie wiem. Dobra, ubieraj. Będzie dobra. I co mu możemy jeszcze dać?
No nie wiem, no nadal wygląda tak samo. No, moje spodenki w kaktusy?
No? No co?
Pasują do różowego napisu.
To właśnie.
<sighs> Dobra, mogę poświęcić te spodenki.
A majtki też potrzebujesz?
Nie, nie będzie w moich majtach chodził.
No dobra. No i pięknie, nie widać przynajmniej twarzy.
No teraz wygląda nieco inaczej.
Może ci pomóc?
Tak, poproszę.
A nie mamy może jakiejś maski, żeby mu dać na jakieś najbliższe dni? Żeby coś innego, wiesz? Albo chociaż na dzisiaj?
O, dobra, ubierz sobie to, a ja czegoś poszukam. A ty go przypilnuj, żeby nie ruszał moich ciuchów.
Wow, nie no, powiem ci, że wyglądasz świetnie, stary.
Dobre jest, nie?
No.
O, ładnie, może sobie przykleję.
No nie wiem, no wiesz, jakby to jest Mai, tak? Maja...
Mam jedynie tą maskę, którą miał wtedy ten twój kolega, jak mnie straszyłeś.
W takim czymś, no nie no.
Mogę sobie zrobić paznokcie?
Nie, nie możesz!
Ty mi zrobisz?
Może kiedyś, no ale odłóż, bo...
Popatrz, jak on w tym wygląda.
No to co, bierzemy tą maskę czy nie?
Wiesz, jak on w tym będzie wyglądał wszystkim?
No dobra.
Dobra, na dzisiaj chociaż. Jutro to wszystko pozdejmuję. Daj mu to, no. Masz, załóż sobie. To fajnie wygląda.
Mogłeś ściągnąć kaptur.
<laughs> Nie, no nie, <laughs> już będzie.
Ej, pięknie wygląda!
Patrz, i nawet logo jest zasłonięte. Teraz nie widać twojego imienia.
No i git.
Tylko dalej chodzi jak chodzi. O, umiesz się wyprostować. A co ty robisz?
Nie wiem, kwiatka mu dam do outfitu.
To mu kwiatek.
Masz! Jeszcze z kwiatkami chodź, żebyś wydawał się być milszy.
Teraz widzisz, jak przytulnie już wygląda? Od razu lepiej.
Dobra, dawaj na chatę wracasz.
Patrz, jaki przytulny stworek.
Masz chleb ze sobą oczywiście, nie zapomnij.
I musimy go teraz tam przywiercić.
To jest za mocne. Aż mu zrobię fotę na Instagrama. A wy, jeśli jeszcze nie obserwujecie mojego, czy chociażby Mai Instagrama, to koniecznie to nadróbcie, żeby nie omijał was taki dobry content. Nie no. Jest coraz gorzej zamiast coraz lepiej.
To idziemy.
A śrubę wzięłaś jakąś?
Wzięłam.
Dobra, dawaj stary, lecimy.
On teraz to już nic nie widzi.
Nie widzę i nie oddycham.
Dobra, chodź, idziemy. Taki w szoku, co to za nowy Pokémon się tu zrespił.
<laughs> Przecież jakby ktoś to zobaczył, <laughs> to sam by się zamknął do psychiatryka.
Patrz, patrz, pies się go boi.
<laughs> To zapomniał o drzwiach.
Nie, myślę, że po prostu ich nie widział.
Podoba ci się chata ogólnie? Dodaliśmy ci tam materac.
Tak, tak, bardzo mi się podoba.
Ej, ale psa wziął!
Toti, chodź tu. Zamykamy go tutaj. To wszystko dla twojego bezpieczeństwa. Uratujemy cię, tak jak ty uratowałeś nas.
Cudownie, dziękuję, dziękuję.
Jesteś niesamowity.
Jestem bardzo piękny.
Dobra, i teraz dobrze, że odpadł ten płotek.
Nie tu, nie tu.
Co? Aha, tu.
Tutaj.
Dobra, to trzymaj mi to.
Dawaj, wierć. A ty po co to oglądasz?
Nie.
No Michael.
A ja chyba odkręcam, wiesz?
Daj to, ja to przykręcę.
Nie.
No weź. To jest poważna sprawa.
Dobra, już dam radę. O, dobra, już idzie. No!
<laughs> No to jeszcze drugą potrzeba.
No dobra.
A po co ci światło?
Bo ciemno jest.
Ach, tutaj gdzieś na górę.
Musisz się posunąć, ja se to potrzymam.
No nic, na dzisiaj jest jakaś alternatywa. Jutro będziemy myśleć co dalej. Maja się tam męczy.
Pięknie, Maja!
Udało się jej.
Dobra, to pa!
Uff, dzisiaj za nami naprawdę mocny dzień. Jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkim, to pamiętajcie, aby koniecznie zasubskrybować ten kanał razem z dzwonkiem. A w tym momencie zapraszam was na następne filmy, które wyświetlają wam się na ekranie. Klikajcie sobie jak najszybciej w jeden z nich, bo znikną one dokładnie za 3, 2, 1.